Siema, dzisiaj pokażę Ci, jak przekształcić jednorazowe treningi na sprzedaż długoterminowych pakietów wartych kilka tysięcy złotych. Dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Po pierwsze, w ogóle powinieneś zmienić komunikację i swoje podejście, swoje podejście mentalne ze sprzedaży treningów na sprzedaż metamorfozy, czyli tak naprawdę przemiany sylwetki. Rozbijając to na czynniki pierwsze. Jeśli klient kupi od Ciebie pakiet ośmiu albo dwunastu treningów albo dziesięciu, to siłą rzeczy nie osiągnie jakichś spektakularnych wyników. Ty to wiesz, ja to wiem i klient może tego nie wie. E, natomiast gdy temu klientowi zaoferujesz trzymiesięczną współpracę, czyli metamorfozę sylwetki, w której sk-, w, w której skład wchodzi na przykład trzydzieści sześć treningów, e, lub właśnie czterdzieści osiem treningów, plus powiesz, że jeśli będziecie trenowali taki okres czasu <clears throat> i on będzie się stosował do Twoich zaleceń, to jesteś w stanie zagwarantować mu efekty. No bo sam wiesz, że jeśli on będzie się stosował do tego, co Ty mu powiesz, e, no to i będzie systematycznie z tobą ćwiczył, regularnie będzie się po prostu do tego stosował, to po prostu będzie miał efekty, no bo to jest wypadkową tego, co on tam wkłada, wy-, wypadkową wysiłku, który wkłada w, w osiągnięcie tej sylwetki. A, będzie miał efekty i tyle. Czyli po prostu tutaj chodzi o aspekt psychologiczny. Chodzi o odwrócenie ryzyka po prostu w tym aspekcie psychologicznym, że on tak naprawdę nic nie ryzykuje, bo mu gwarantujesz efekt. Korzyści dla trenera, czyli dla Ciebie i dla klienta. Sprzedaż właśnie takich długoterminowych pakietów, dłuższych współprac pozwala Ci pozyskać klientów dużo do przodu, na kilka miesięcy do przodu tak naprawdę, w, w przód. Ale to nie przynosi korzyści tylko i wyłącznie dla Ciebie, ale również przynosi korzyści dla samego klienta. Dlatego, że jeśli on zadeklaruje się, że będzie z Tobą ćwiczył trzy miesiące, trzy razy w tygodniu i zapłaci Ci za to z góry, to będzie czuł większą presję na sobie i siłą rzeczy będzie bardziej zmotywowany, będzie mógł bardziej się poświęcić, e, bo szkoda mu będzie kasy po prostu, którą wy-, wydał gdzieś tam współpracę z Tobą, żeby nie miał efektu. Mimo tego, że mu gwarantujesz te efekty, to on siłą rzeczy będzie chciał być zaangażowany po prostu w to, no bo stwierdzi, że no dobra, jak już zapłaciłem tam, e, x tysięcy za tą współpracę, za tą przemianę, e, za tą transformację, no to już się zaangażuję, nie? A ty dodatkowo właśnie będziesz miał zdeterminowanego klienta przez to, że on będzie czuł, że współpraca po prostu go kosztowała. No i po prostu będzie przez to bardziej zaangażowany, będziesz miał łatwiejszego klienta, z którym będzie ci się lepiej współpracowało, bo też zakładam, że nie jesteś osobą, która lubi osoby, które przekładają treningi, odwołują je, które nie są konsekwentne w tym, co, w tym, co im gdzieś tam podpowiada, czy tak dalej. Eee, no i nie są zdeterminowane, nie? I gdzieś tam szukają jakichś wymówek, żeby nie, nie przyjść na trening i tak dalej, nie? Także to ci pozwoli właśnie znaleźć takiego zde-, zdeterminowanego klienta, cho-, chociażby przez to, czy, że, e, że zapłacił ci po prostu kasę z góry za współpracę, nie? Kolejna sprawa to są głębsze relacje i utrzymanie klientów. W momencie, kiedy współpracujesz z tym klientem osiem treningów, dwanaście, to przez ten czas nie jesteście w stanie zbudować tak głębokiej relacji, tak fajnej relacji, jakbyście zbudowali współpracując przez trzy miesiące. No to jest logiczne. Przez ten czas po prostu nie ma tyle czasu, żeby się na tyle zapoznać, y, co przez trzy miesiące. No i jeśli zapoznasz sobie z tymi klientami, e, przez trzy miesiące, będziesz miał z nimi lepszą, lepszą relację, e, lepsze flow, e, to pozwoli ci utrzymywać tych klientów przy sobie dłużej.
Bo koszt pozyskania, koszt pozyskania klienta jest kilkukrotnie wyższy e, niż jego utrzymanie. Dlatego powinieneś właśnie też stawiać wagę do tego, żeby tych klientów jak najdłużej przy sobie utrzymać. Kolejna sprawa, kolejną sprawą to są realistyczne oczekiwania. Czyli e, musisz wytłumaczyć też klientowi, co być może robisz, być może nie. Musisz wytłumaczyć klientowi, że efekty to nie jest coś, co osiągnie po tygodniu, czy po ośmiu treningach, czy po dziesięciu treningach, czy po dwunastu treningach, że on będzie nie wiadomo jak napakowany po tych dwunastu treningach. No to tak nie wygląda, sam to dobrze wiesz i powinieneś to właśnie akcentować, tłumacząc to klientowi, jak to może wyglądać. I to też właśnie pozwoli Ci wyjaśnić, że efekty nie nadejdą po ośmiu treningach, e, tylko takie zmiany wymagają x tygodni e, albo x miesięcy nawet. Czyli właśnie przykładowo, żeby takie efekty widoczne były e, gołym okiem, powiedzmy trzy miesiące minimum trzeba gdzieś tam włożyć wysiłku. E, nie, nie, nieważne, nie zagłębiałem się tutaj w, w, w takie szczegóły. E, chodzi jakby o samo to, e, same takie realistyczne oczekiwania, że to nie jest tak, że przyjdą do Ciebie, ty jesteś jakimś magikiem, który w osiem treningów zrobi z nich Arnolda Schwarzeneggera. No tak nie jest. E, musisz im to też wytłumaczyć i, i też to gdzieś tam zmienić ich to takie przekonanie, jeśli takie, jeśli takie mają, nie? No, jeśli takie nie mają, no to po prostu nie musisz tego <laughs> gdzieś tam zbijać, no bo no nie ma sensu. Kolejna sprawa to są właśnie ta zmiana przekazu, czyli przy sprzedaży większej ilości treningów, trzydziestu sześciu treningów albo czterdziestu ośmiu, powinieneś również zmienić przekaz, że to nie jest pakiet treningowy, tylko to jest program transformacji, który trwa trzy miesiące e, lub cztery właśnie miesiące. I w ten, w ten przemian, w, w ten program metamorfozy, transformacji wchodzi w skład Twoją opiekę, Twój plan treningowy, Twój plan dietetyczny, Twoje zalecenia, kontakt do Ciebie i tak dalej. To jakby są przykładowe takie na szybkości wymyślone rzeczy, które możesz gdzieś tam zawrzeć w swojej, powiedzmy, tej właśnie pakiecie, programie, programie transformacji. Kolejna sprawa to jest wykorzystanie opinii klientów. Dodatkowo fajnie właśnie się sprawdzają tutaj takie opinie, efekty klientów, które masz, przemiany, którymi możesz się pochwalić. Na pewno nie jest to jakiś must have, żeby gdzieś tam domykać tych ludzi, bo również da się to sprzedać. Natomiast buduje to na pewno większe zaufanie i pokazuje, że to, co jesteś w stanie zaoferować, zadziałało już u innych. Czyli yy, przekłada się po prostu na realne efekty, które twoi podopieczni i, i, i osoby, z którymi współpracujesz jako trener, osiągają. Także to by było na tyle. Jeśli chcesz, żebym wdrożył system pozyskiwania klientów do Ciebie, do Twojego biznesu, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz, trzymaj się, do następnego.